Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sewmka. Słuchajcie, w tym filmie odbiorę nagrody z kampanii. W tym roku gościnnie byłem w klanie Makapaka, za co bardzo dziękuję dowódcy, że mnie dopuścił do czwartego składu. Grając w czwartym składzie udało mi się zdobyć punktów jedenaście tysięcy trzysta trzydzieści osiem, co jest dosyć dużą e, liczbą jak na poprzedni sezon. Przepraszam was za hałasy w tle, ale niestety nie da rady tego zrobić bez hałasów w tle. Tak więc, co odbiorę tym razem? No niestety znowu nie odbiorę super czołgu z nagrody. E, jako granie w czwartym składzie ponoć jacyś tam gracze mieli mieć szansę na y, czołgi nagrody. No ale ostatecznie wyszło tak chujowo, że tylko chyba nasz polowy dostał. Także K G W. Trochę się posypała ta kampania pod koniec. Zresztą opowiem pod koniec tego filmu, jak już odbiorę wszystkie nagrody i y, swoje zdanie na temat całej tej kampanii. Także co sobie upatrzyłem za te dziesięć tysięcy punktów? Zastanawiałem się pomiędzy tymi trzema stylami i myślałem, żeby kupić może styl za sześć tysięcy. I tak popatrzyłem na swoje konto. Zobaczyłem, że mogę sobie pozwolić na ten droższy kamuflaż, ponieważ obligacji tak właściwie to ja już mam dużo. Dostałem dwa tysiące za, y, za to wydarzenie, tak było pięćset w tabelce i mnożnik iks cztery. Także jakoś na obligacjach mi nie zależy, powiedziałbym bardziej, że na kredytach, ale też szkoda na to punktów, także najpierw wezmę sobie może styl błyskawica, bardziej mi się chyba będzie podobał. Myślę, żeby um, przygotować go sobie pod brytyjskie drzewko, ponieważ najprawdopodobniej będę go używał na Chieftainie, jeśli kiedykolwiek go zdobędę, a przed tym pewnie będzie na Conquerorze. Także dobra, na pewno Wielka Brytania, bierzemy. I myk, ponad półtora tygodnia grania. <laughs> Ja pierdolę, nie? Dobra, zostało mi tysiąc trzysta trzydzieści osiem punktów. Rezerwy nie ma sensu, co to jest? Szkoda. Myślę, że za resztę mogę odebrać obligacji. Chyba tak. Dobra, odbierzemy sobie. I zostanie mi dwieście osiemdziesiąt osiem. A, dwieście i tu pięćdziesiąt. Dobra, to tak zrobię, bo na koncie premium mi totalnie nie zależy. sto tysięcy kredek i małe rezerwy.
No i to by było na tyle z odbierania nagród. W sumie nic niestety ciekawego się znowu po raz kolejny nie dowiecie. E, no bo kurwa nie mam tutaj pięćdziesięciu tysięcy punktów, tak? Gdzie Kamil Iter w parę dni nabił sobie osiemdziesiąt tysięcy, no o nie ma co porównywać, kurwa. Jakby graliśmy na zwykłym froncie praktycznie zero x piątek. Licytować nawet nie będę próbował, po prostu szkoda obligacji na to autentycznie. Zresztą czterdzieści tysięcy to jest o wiele za mało. A nawet jeśli by mi losło, to autentycznie szkoda mi tych obligacji. No dobra, za godzinkę będę mógł sobie odebrać W Z T ze spawania. Także może teraz y, troszkę opowiem jakieś moje odczucia na temat tej kampanii i tak dalej. Tak więc, jak już mówiłem, gościnnie zagrałem kampanię w klanie M K P K, za co bardzo dziękuję dowódcy Whatever. Um, nie spełniałem ich wymagań, e, jeśli chodzi o zwykłe W N osiem, ale jeśli chodzi o trzydzieści dni, to już jak najbardziej bez problemu. Teraz oczywiście wchodzi jakaś tam reforma, więc zostałem z tego klanu tak czy siak um, wyautowany. Jak widać, jestem w klanie Shiro. O co z tym chodzi? Ano, klan Shiro to jest klan mojego e, polowego z kampanii i stwierdziłem, że mogę do nich w sumie dołączyć, bo on też tak jakby gościnnie rozstawiał w czwartym składzie. Sprawa wyglądała tak, że miały być cztery składy na kampanii i przez pierwszy tydzień było wszystko ta, y, cacy. Przez pierwszy tydzień nachapaliśmy się punktów, każdy sobie zbierał punkty, były super prognozy, że trzeci skład sobie sam czołgi zdobędzie, że nie będzie trzeba go boostować. Ostatecznie wyszło tak, że z czwartego składu nikt nie został wyboostowany, może jedna osoba, plus polowy, bo polowy tam ma mieć gwarantowany czołg z nagrod, nagród. Osobiście, jeśli ty nie próbowałeś, widzu, ty nie próbowałeś nigdy zagrać kampanii, to spróbuj. Mówię ci, że to jest naprawdę fajna sprawa. Tylko no wiadomo, musisz znać podstawowe zasady i się zachowywać w określony sposób, tak? Jak to na kampanii. Okej, tak więc dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Jeśli miałbym kogoś pozdrowić, no to pozdrawiam Guslika, Omara, Shirokapiego, whatevera, w sumie to Tomka i to tyle. Jeśli kogoś nie pozdrowiłem, a ktoś się bardzo udzielał, no to, to chuj ci w dupę. Dobra, do następnej kampanii albo za dwadzieścia lat, jak może będę mi się chciał nagrać jakiś materiał, elo.
A gdzie jest dupa w Godzilli?
Starana za dziewięćset, ja pierdolę!
O, Fosz. O, nie przebiłem Fosza.
Trzy sekundy, daj czołg.
Bitwę. Muszę, bo się uduszę.
Kurde, co to było?
Chyba.
Ja pierdolę.
Myślałem, że powie nie muszę, bo coś w tym stylu. Nie? No, ale czemu nie z góry?
Kurwa, mnie.
Mówię, bo jak oni się zaraz poza, pozabijają, to...
Trakują go.
To, to...
O!
Jolo!
No kurwa lecę! Elo!
Wyprę z tobą. Najgorzej, wygrać przegraną bitwę.
Wyjebaj się szybko tym C S-em.
Jedź!
Zobacz, skaczą.
Ja
Nie, nie wierzę w ciebie, Tomek!
Nie.
Musisz się zabić!
Tamten mi blokował ten most.
Dasz radę!
O, on zablokował!
Strzelcie do siebie.
Zablokuję cię, zobaczysz!
Zablokuję!
I właśnie po to, po to nie, na, nie dlatego nie należy.
Ja
Nie.
Ale pchaj to, pchaj, pchaj go, jedź, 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 jedź,
Nie wierzę w to.
O, o, dawaj, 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 dobrze, dobrze!
jedź,
Jedź, dobrze, jedź! A, Kurwa, jedź!
Kurwa!
O kurna, kaszana.
Brawo. Brawo,
Oni mają chieftaina, który nie może się zabić z drugiej strony. On ci pomaga chyba.
Ty może cię bagami wyjebie do góry. O, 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 jest, jest! Po złoto, leć po złoto!
Jest, Nie.
Kurde.
Jest,
Ale ładnie, brawo.
Ale dali nam kile porobić. Trzeba im podziękować.
Tak, mój gang.
Ja spacją strzelam.
O
Chwila, czy...
Już, już, już.
To jest zapomnieliście?
Nie. Następna będzie. Z B G Food. Już już raz nas pogromili. Przydałoby się odegrać.
Starana go tym ebrem, dawaj.
Ja pierdzielę, nie mogę.
Już wystarczy nam inteligencji.
Mielonka weź i go tam pogrom. Tego.
Tylko jedźcie, nie zasłaniajcie. Elgaro, stanąłeś tak, że go za... O właśnie.
Tylko się dupę z konia, pozdro. Ale tak.
I kurwa prosto we mnie, jebany kliker.
Stoi tutaj.
Kurde. On ten mouse. Mógłbym go spanować.
No. Podjedźcie tu medami.
O ja pierdolę.
Przejedźcie medami.
Ja to zespotowałem.
Dobrą pozycję. Chief!
Mielonka.
Łapiemy!
O, sorry.
No właśnie tak.
Pięknie, po moim.
Mielona się wpierdolił normalnie.
Jak świnia w pomidory.
Tymi koniami. Jedziemy. Jedziemy. Jaśki, zbieracie hapeki. My wpierdalamy się po...
Samuel, wygrywaj, wygrywaj.
Dobra, wygram.
Ta, rykoszet ze czwórki, okej. Okay. Tigot pod czata.
No nic.
Kurwa, Redshire i Himmelsdorf? Nie, kopalnia. No to fajnie, kurwa. My coś gramy dzisiaj?